Właściwie można powiedzieć tylko, że odczuwamy, ale też nie do końca, więc to w zasadzie było takie trochę sczytywanie danych z powietrza i robienie z tego muzyki i utrwalanie tych danych, czyli w konsekwencji utrwalanie tego smogu. Skrzynka, która nawiązuje do pieca, to znaczy ma po prostu na froncie wykorzystane drzwiczki z pieca kaflowego i chciałem w ten sposób oddać pewien charakter tego, co ten piec tak naprawdę symbolizował w domu, jako właśnie takie miejsce tworzące pewną wspólnotę. A piec jest dla mnie takim symbolem tego, że przychodzimy do ciepłego domu i w zasadzie nasza chęć ogrzania się, zjedzenia posiłku i podtrzymywania takiego życia domowego stała się nagle jakimś takim symbolem zatruwania powietrza, zanieczyszczeń.
I te piece już zanikają. Zresztą te drzwiczki pochodzą z pieca, który został wyburzony, który kupiłem je przez OLX, więc no, to jest taki moment przejściowy, że albo już tych pieców kaflowych nie ma, albo są, ale są nieużywane. Stężenie pyłów w powietrzu wykorzystywałem do tego, żeby po prostu zrobić muzykę i to była po prostu taka materia, na podstawie której ta muzyka później powstawała. Te dane, które wykorzystałem tutaj, no one już tak jakby nie istnieją, one są ulotne i to było takie utrwalanie jakiegoś stanu bardzo przejściowego, który zmienia się praktycznie z godziny na godzinę, bo te dane też najczęściej są podawane z godziny na godzinę.